Dobra, widzowie, ogólnie nie mam pojęcia do końca, do końca o czym ta gra jest. Z tego co wiem, jest to jakaś niekończąca się pętla, w którą musimy coś rozgryźć. Ale co, w jaki sposób i po co, już nie mam zielonego pojęcia. Nie jest to długa gra. Stawiam, że zajmie ona nam około godziny i musimy ogarnąć, o co tu tak naprawdę chodzi. Podobno jest fajna. Miejmy nadzieję, że się nie zawiedziemy. Ten sam typ, ten sam typ robi kółko. Czy ja muszę może zabrać może teczkę czy coś? Mogę cokolwiek tu klikać? Move Fest. Security camera in operation. Exit zero. Exit eight jest tytuł. Cały czas to samo. With a smile. W tym korytarzu zmieniają się różne rzeczy. Jak coś się zmieni, to musisz się cofnąć, a jak wszystko jest normalnie, to idziesz dalej. Tu się coś wylało. Tego nie było wcześniej. To się cofnę. A, jest! Exit jeden, okej. O kurwa. Kurwa. Don't overlook any anomalies. If you find anomalies, turn back immediately. If you don't find anomalies, do not turn back. To go out from exit eight. Okej. Okej, przeszedłem. A jak tu będzie po, po chińsku coś napisane, typu sałata zamiast kimchi? Czy coś? Dobra, idę dalej, chyba nic nie ma. Zero. Dobra, jeden. No chyba idziemy. Dwójka, dobra. Ej, tu był jakiś znaczek wcześniej. Kurwa, znowu chyba nic się nie zmieniło. Dobra, idziemy do przodu. Chociaż nie wiem, czy coś z no smokingiem, czy był, czy nie było. Kurwa! No smoking. Na początku i na końcu jest no smoking. Jedynka. Telefon, teczka. Dobra, chyba git. Dobra. Gucci boy? Żółta linia inna? Że to? Ja bym się wrócił dla samej zasady. A nie szła środkiem, rzeczywiście. A że na niej były? Co? Dobra, cztery, cztery, cztery. G, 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 G. No smoking. Telefon ma... Czy tu nie były? Może kamerę muszę nawet liczyć. Są trzy kratki tutaj. Mam dziwne wrażenie, że potrzebuję się wrócić. Mam dziwne wrażenie, że jest za dużo tych kratek na górze. Kurwa! Dobra, zero, zero, zero. Obczajmy jeszcze raz. Tu jest jedna kamera, kratka. Kratka, kamera, kratka. Trzy kratki, trzy kamery.
No i nie pierdol, że na pierwszej też było. Typ dwa metry miał? O kur... Ej, to nie zwróciłem uwagi, ale rzeczywiście był duży jakiś, no. A to co było źle? No dobra, no okej. Milion tych samych posterów, to widziałem. Dwie kratki. Trzy kratki kamery. Dobra. Dwójka. Co ty masz na ryju? Lego? Wytyfy. Trzy kratki, trzy kamery. Paski ok, no smoking. Chyba przód. Jest, jest. Dobra. Masz telefon, masz teczuszkę. Jest ok chyba. Troje drzwi też było? Chyba troje. Dobra, piątka, piątka. Dobra, gra dla dzieci. Gra dla dzieci. No smoking, trzy kratki, trzy kamery, pasek w lewo. Czy coś tu się różni? Chyba nie. Chyba, chyba nie. Do przodu. Kurwa, jak? Co tam się różniło? Sufit? Jak sufit mógł się różnić? Dobra. Już widzę, zjebana podłoga. Yoguchi, Yoguchi. Przód. Mam dziwne wrażenie, że będzie... O kurwa! Dobra, koleżanko! Monka S. Tam wszystko ok? Wariacie? Dobra, idę do przodu. Uff. Dobra, sześć, sześć czy dwa. Typ normalny się wydaje. Ty, ale bym się cofnął i tak. Nie widzę żadnej różnicy, ale mam dziwne wrażenie, że tutaj nie może być tyle razy pod rząd. Jakby zakola ma większe. Może tak być, może tak być. O, klamka zjebana jest, rzeczywiście widzę, no. Dobra, cofka. Tak jak mówiłem, tak miałem przeczucie, że trzeba się cofnąć. E Czemu stanął? Drzwi nie ma jednych. I... Dobra, przód. Kurwa! Okej, nie patrzę na czat. Nie patrzę na czat. Nie patrzę na czat. Wykurwiam czat. Chyba nic. Nie, nie mam pojęcia. Nie patrzę, nie, nie patrzę, widzu. Tak, tylko teraz spojrzałem, ale też przeszedłem, więc... Zerknąłem tylko, ale to wcześniej. Kurwa, i teraz wiecie, że teraz też spojrzałem. Dobra, tu nic nie ma, serio. Dobra. O, tak, to była anomalia, zdecydowanie. Wyłączony prąd to jest anomalia. Tutaj się nic nie dzieje teraz. Mówiłem. Gra dla dzieci. Tutaj się coś musi... O, schody, kurwa, no dobra.
No widzę te weird eyesy, co wysyłacie po prawej stronie i mnie to tak śmieszy. Tu też nic nie ma. Mm. I nie ma nic, nic się nie dzieje, jest okej. Wiem? Oczko spierdala. Nie, tylko na przejściach, tylko na przejściach e, zerkam. Tylko na przejściach zerkam, widzu. Pasek czwórka od tego. Sufit G. Jest okej. Okay. Kurwa, co to tam jest za nim? Chłop stoi. O kurwica. Podejrzane. Podszedłem zobaczyć, co on robi. O kurwa! O, o. Zniknij. O. Okej. Skibidi Toilet goni mnie, gdy śpiewam tę piosenkę, tak jest. No kamera. Chłopek też był go, y, gitem, gotem. Dobra, przód. A, kurwa! Ty no, imo to jest przód. Imo to jest przód. Chociaż na siódemce przód by dali? Bez sensu trochę, nie? Za późno trochę na to, żeby pójść do przodu. No nic, ryzyko. Kurwa, dobrze jest, pa. Chy- chyba, chyba to mamy. No smoking. Tutaj mówię wam, kapusta zamiast kimchi pisze. Nie, no to musi już być, musi być jakaś różnica, to jest ostatni ósmy. Nie będzie parę razy pod rząd bez. Nie ma chuja, nie chcę mi się wierzyć. Exit eight, come on. Niemożliwe. Ale nie widzę żadnej zmiany, kurde. Chuj, do przodu idę. Co było z plakatem? Plakat miał dwa metry? Tu nic, patrzcie. Dwójka od razu, jedynka, sorry. Professional, robiłem to na sprincie. No dobra, pasuje. Dobra, tu jest G. Dobra, tu jest chyba okej. No nie, no zajebiście jest, to jest kurwa giga korytarz. Tu się nic nie różni, patrz ta. Mówiłem? O, a co ty tak zapierdalasz? Te, sprinter! Ale idziemy wpierdolić. Co robisz? Kurwa, zeżar mnie. To nie wiedziałem, że tak muszę zrobić. Nie wiedziałem, że do mnie po... Ale głupota! Jakaś gra dla dzieci mnie pokonuje. Nie, tu jest zajebiście, tu się nic nie różni. Tu jest super. Super jest, nic się nie różni. Mówiłem? Essa? Okej, nie ma jakiegoś gigantycznego plakatu, ty nie masz dwóch metrów. O, co? Kurwa. Dobra, uciekam, bo będzie mi chciał wpie... Na chuj się patrzysz? Nie, wolę nie podchodzić, bo ja wiem, jak to się skończy. Nie, nie, nie. Dobra, to jest chyba G. Wiem? Kurwa, woda, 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 woda! Kurwa! Monka S. Tutaj drzwi G. Tutaj góra elegancko też. Takie plakaty gitara. Dobra, jest okej. Zajebiście jest. Essa. pięć. Dobra, tutaj też się nic nie dzieje na razie. Kurde, już drugi raz pod rząd. Dobra, nic. Dobrze. I tu już musi być coś. Nie chcę się wierzyć.
Widzę jak ci... Nie, ucieka mi, nie patrzyłem! Dobra, nic, nic, nic tu nie ma. Kurwa mać. Nie, no nie da się! Mówiłem! Z... Bartek, dwa razy pod rząd. Co było? Co było? Ty przed złą stroną? O kurwa. Okej. Dobra, speedrun. Tu okej, nic nie ma. No bo to jest podstawowy, więc jakby miał być. Masz coś tego? Wariacie ogarnąć? Nie, teraz, teraz się patrzę, bo wysłałeś pieniądze.
Widać, jak się patrzysz, Weird Eyes, oczko spierdala Weird Eyes.
Nie, no nie ma nic. No smoking, no smoking. Kurwa! Niemożliwe! Co to było? Nie, no nie oczy. Ja pierdolę. Nie, no nie oczy. Siedzą w miejscu. Ej, nie mam pojęcia, co tu jest. Widzicie coś? Ale one się nie ruszają. Ani jedno, ani drugie. Co wy gadacie, kurwa? Teraz się kur... Ja pierdolę, jaki bullshit! One nie chodzą za mną, tylko one się z dupy ruszą czasami. Ale bez sens. <laughs> Ej, twoje się ruszają? Nie ruszają się moje. Kiedyś, kiedyś we mnie wejdzie. <laughs> Czy chodzi mi, że kiedyś się przeliżemy. O, to chciałem powiedzieć. Nic tu nie ma. Dobra, G. Ej, kurwa, co się patrzysz? O ty!
Weird Eyes, twoje oczy niedługo będą miały własną orbitę wokół czatu Weird Eyes.
Ruszę, rusza oczami już. Plakat. O kurwa! Weronika Sowa! Czy to Samsung zamiast iPhone'a? Kurwa, anomalia! Essa. Kurwa. Chyba się nie udało. Myknij tym oczkiem, kurwa. Widzę cię. No rusz. Ruszał na pewno. Nut. Wyjdzie co? Wyłaź. Gnido. Widzę cię. A mrugnij, kurwa. Nie przegapię. Dobra, nic. Essa. Mrugnij, kurwa. Nie ma nic. Nie ma nic. Essa.
Wieczorem przychodzi do mnie diabeł.
<laughs> A tak się...
Pan z teczką i telefonem. Pan też wyjścia nie może znaleźć?
No kurwa, rzeczywiście. G P S-a pan by pożyczył, a nie chodzi w kółko jak debil. Widziałem, żeś się gapił czterdzieści kółek temu. Hopok, zatrzymaj się na chwilę i we... <laughs> wydaj znaka. O kurwa, jakie wielkie te plakaty. Rzeczywiście. O. I co, masz coś? Kurwa. Znalazłeś coś? Jak on nawet telefonu nie włączył. Nie wysyłaj donate'a, powiedz. Klika tam w ten telefon. Przez łałkę rękę ci przechodzi w ogóle. <laughs> Jak się gapi. Mrugi, jak nie słyszysz. Ej! Do góry nogami znaczek jest. Kurwa. Aha! Co, masz coś? Dobra, nic. Patrzysz mi się na jaja? Nie, kurwa. Nie. Nie widzę nic. Mam wyjebane, cofam się.
Kurwa. Bo cztery razy na siódemce już się wyjebałem przez to, że tam było coś, a tego nie widziałem. Nieprawda, nie widziałem tego na czacie, nie spojrzałem, że telefonu kurwa nie miał. To nie o to chodziło. Ale jestem kurwą jebaną, no oszukałem, spojrzałem, widz mnie w chuja zrobił. Dobrze mi tak, szmacie. No spojrzałem.
Przychodzi do mnie diabeł.
<laughs> Daj ten telefon, kurwa. Daj ten telefon.
Pan z teczką i telefonem.
Daj mi ten telefon.
pięć złotych. Weź mi pomóż do chuja, internetu nie mam.
O, kojarzę. No tu zdecydowanie, kurwa, coś jest nie tak. Okej. Sześć. No znowu cisza, znowu nic się nie dzieje. A znowu to jest pod koniec i ja wiem, że coś tu się musi dziać. Dobra, siódemka. Na siódemkę zawsze się coś dzieje. Pato. Dwa razy pod rząd się nic nie działo. Trzy razy się będzie... Musi, kurwa. Chociaż szybkie pocofanko, kawalerze, no. Tyle razy się widzimy. Mijamy się w tym metrze. Miłość nasza rozkwita. Piszę sobie es em esy z twoim rozładowanym telefonem. Wariacie, proszę. Tak piękne orle gniazdo, daj mi wylądować. A! Kurwa, są dwa. Już myślałem, że jest jeden. Kurwa, no tu też nic nie widzę. Nie no, niemożliwe, żeby było trzy razy. I znowu ta siódemka zajebana, przeklęta. Zapomniałem, że mam kamerę w prawą stronę i widać, jak patrzę na czat, kurwa, gdy... Nieważne. Dobra, przeczytam z czatu i powiem jak meduza. Kurwa, wiedziałem! Pierwiastek z tysiąca.
Szumienie, szumi. O, jest.
O, turn back, turn back. Dobra, dobra, znalazłem. Wiem. Hello. Dobra. Decydujący pojedynek. Nie jesteś jakiś kurwa wysoki taki? Kurwa, jesteś. O, jesteś. Jakie bydle. Monka jest. Ty, co teraz? Kamera. Co, muszę się cofnąć? Kurwa, to też się kamera świeci. Nie pierdol. Ja musiałem to przejść po prostu. Kurwa. Ja pierdolę. Patrz mi, kurwa, na moje jaja. Dobra, to nic nie ma. Dobra, nic nie ma. Speedrun. Jaki uśmiechnięty skurwisyn. To jest content robiony. Ja tak naprawdę wszystkie widziałem, tylko specjalnie przedłużam. Dobra, chuj, jeszcze by co zeżrę. Dobra, tu jest G. Mówię wam, ja się znam na tym. Speedrunuję tą gierkę. Kurwa, łatwo.
Prosta gra dla dzieci. I wyszedłem z klatki, pozdrawiam. Gra na pięć minut. No dla dzieci specjalnie przedłużałem dla was, żebyście się poczuli mądrzejsi.
Kurwo, złaź! Bo ci kopa zajebę zaraz.
Nie!
Pierdolę na tej górze, ty kurwo latająca.
Nie zejdę. Oj chuj, zszedłem jednak. Dobra, patrzcie kurwa, teraz speedrun. Taki sekundowy. Pyk, dzieje, oczka na szybko, tutaj tył, przód, nic nie ma, essa. Kurwa, wyszedłem. LOL, ja pierdolę! Kurwa, ale przeskok z trójki na ósemkę. Jak on to zrobił? Wyszedł z metra. Raz wyszedłem, pierdolę, zostaję tam do końca. Ale fajna gra, widzowie, podobuje się dla mnie.